Siemanko wszystkim, dzisiaj poznacie nasze historie.
Jeżeli początki, no to chyba warto by było panowie zrobić jakieś mocne plecy, prawda?
No kurna, plecy zawsze muszą być
Mocno.
Zawsze muszą być mocne.
solidne. <laughs>
<laughs> Zobaczycie i opowiemy wam, jak zaczynaliśmy nasze kariery, jak, gdzie startowaliśmy, może nie wszyscy to wiedzą, gdzie zaczynaliśmy swoje pierwsze treningi, no i w jakim wieku też to się odbywało, bo to też chyba jest ważne, nie? Bo my zaczynaliśmy dość wcześnie wszyscy.
Dokładnie.
Bardzo wcześnie.
A tymczasem Borem Lasem zapraszam na plecy, panowie. Ja z was jestem najstarszy, ja zaczynam najwcześniej, w dwa tysiące pierwszym roku.
Kontynuuj.
No.
No to dawaj, Maniek, no jako najstarszy powiedz, jak to było.
No w dwa tysiące pierwszym roku zacząłem.
Kurna, szybko.
Masz fotki?
No to... Yy, mam jakiś taki, taki suchar, yy, dziewiętnaście, a ja zaczynałem, jak miałem szesnaście, a pierwsze fotki mam gdzieś, jak miałem dziewiętnaście lat, bo wtedy aparat, żeby, żeby sobie zrobić zdjęcia, to musiałem pożyczyć od koleżanki, jak, która miała aparat i dopiero wtedy jakąś taką sobie sesję zrobiłem, że posmarowałem się oliwką i wiesz, jakiś tam się ponapinałem, mam takie foty śmieszne, oczywiście tam taki świeżak i tam jakieś mięśnie były nawet, nie?
Ale czad, ty. Fajnie.
Po, po paru latach treningu, tylko wiesz, że to się trenowało, na bigosie, mama, mama musiała pożyczyć aparat, tak, bo ona jedna miała, miała rodziców w Stanach, oni jej kupili aparat, ona mieszkała w Polsce, ona miała aparat i ja od niej pożyczyłem, żeby sobie foty porobić.
Ale jak to brzmi, musiałem pożyczyć aparat, nie? <laughs>
A pierwszy start?
Plus a pierwszy start dwa tysiące trzynasty, czyli bardzo późno.
Kiedy?
Ja miałem dwadzieścia siedem lat, jak wystartowałem pierwszy raz.
A, okej.
A to widzisz, no to ja, ja jeszcze gorzej, nie? Bo ja pierwszy start trzydzieści lat miałem, nie?
No to ty to sobie na trzydziestkę chciałeś zadebiutować?
Tak.
<laughs>
Tak.
No to ty od juniora zaczynałeś, nie? Normalnie, tak jak prawidłowo.
Ja y, pierwszy start dwa tysiące trzynasty rok.
No to czyli też tak samo.
No to, no to dwa, dwadzieścia niecałe.
Debiuty?
Nie, nie, to były Mistrzostwa Polski Szkół Ponadpodstawowych jeszcze wtedy. Ja nie zaczynałem od...
Okej.
Gdzieś w Krakowie to było?
Nie, no, w Nowej Rudzie. Ja nie zaczynałem od debiutów, tylko ja zaczynałem jakby od juniorskiego wieku i dwa tysiące trzynaście to było te Mistrzostwa Polski Szkół Ponadpodstawowych i później dwa tysiące czternaście pierwsze M P J już tam powiedzmy przed końcówką wieku juniora.
Czyli ty pierwszy start miałeś w wieku?
Cześć.
dwa tysiące trzynasty, dwadzieścia siedem lat.
Ja dwa, yy, tak, ja miałem dwadzieścia lat wtedy.
O kurde.
No.
No też późno. Tak.
Późno? dwadzieścia lat? Kurwa, w wieku dwudziestu lat to ja do byłem
Tak.
A zobacz, w
ogóreczek.
Ja to pierwszy raz,
jakim wieku startują teraz chłopaki.
No wiem, no.
ja to pierwszy raz na siłownię poszedłem w wieku dwudziestu lat, ty.
No.
Nie, ja trenowałem, jak no ten dwa tysiące pierwszy, to miałem wtedy szesnaście lat.
No.
Kumpel W piwnicy, tak, w domu, w piwnicy tak sobie siłownię zrobił. To właśnie mówiłem, że gdybym miał coś takiego jak tutaj, to bym zwariował, nie? A my mieliśmy jedną sztangę, jeden uchwyt jakiś tam i to, i to nam
No tak, tak.
Ja miałem taki stary rowerek spinningowy pożyczony.
wystarczyło. No to cardio nadrobiłeś, widzisz.
No robiłem cardio, robiłem, robiłem dwa razy po czterdzieści pięć, chodziłem do szkoły na ten, ale siłkę już mieliśmy akurat w mieście tam e, w Środzie, gdzie mamy teraz taką troszeczkę bardziej profesjonalną, to tam trenowałem.
Nie.
Ale cardio na takim starym spinningu, w takiej stajni właśnie, bo ja też na wsi moi rodzice mieszkali, to mieliśmy taką stajnię e, na tym i tam sobie rowerek stał i kręciłem dwa razy czterdzieści pięć.
Ja pamiętam mój pierwszy rowerek do cardio, właśnie do debiutu się przygotowywałem i po, też pożyczyłem od kumpla. Tam gdzieś kumpel mówi, mam taki z oszołoma, kupiłem za sto dwadzieścia złotych e, rowerek. Ja pierwszą sesję cardio na nim zrobiłem, mówię, o kurde, nigdy więcej kupuję sobie rowerek, nie wiem skąd wezmę sobie kasę, bo wtedy ciężko było z kasą.
Nigdy więcej.
Mówię, nie, no muszę sobie kupić. I kupiłem takiego Jorka zielonego, czarno-zielony. No kurde, jak ja wsiadłem do tego Jorka nowego, on dziewięć stów pamiętam kosztował. To był, to, to był naprawdę...
Ty, no na tamte czasy kupa kasy, nie?
No jump, tak, to był duży, duży zakup.
Kurde.
Jak teraz zacząłem robić cardio, to stary, no kurde, nie była ziemia. Na tym, na tym z oszołoma taki mamy go... On jeszcze przeskakiwał, jedna noga przeskakiwała cały czas, nie? I tak się przygotowywało do zawodów, no. Ale szybko zmieniłem sprzęt, na szczęście.
No dobra, Maniek, dawaj, jak tam, powiedz mi te pierwsze zawody, jak poszło?
Wiesz co, ja miałem tak, że udzielałem się na dużej ilości fur, znaczy internetowych, takich tych znanych. I tam już byłem taki znany przez użytkowników i od razu już mi wróżyli tam, że o kurczę, już faworyt zawodów. Nie? Ja, jak jechałem na te debiuty, to już tak czułem, że, że nie jestem jakimś tam zwykłym leszczem. No i tak było, bo zająłem trzecie miejsce w swojej, w swojej kategorii, to było do dziewięćdziesięciu kilogramów, ważąc wtedy osiemdziesiąt dwa i siedem, pamiętam, czyli duży niedobór był.
Z ośmioma kilogramami niedowagi.
Zobacz, to tak samo ja, ja ważyłem osiemdziesiąt dwa i pół na pierwszych zawodach.
Duży niedobór.
To sama waga.
No, no, no widzisz.
<laughs>
Ja osiemdziesiąt dwa i siedem byłem trzeci, tylko że ex aequo i nie wiem co zdecydowało o tym, że, bo mieliśmy tyle samo punktów, ale ja byłem trzeci po prostu. Nie wiem co tam zdecydowało, czy yy, Lisek, wtedy Paweł Lisowski był drugi, no.
No, a z kim? A, no, no, no.
A wygrał taki chłopak, który miał ojca też kulturystę, ale on tylko te zawody zrobił i przepadł, tylko się już nigdy nie było. Nigdy nie wystartował.
Nie wiem, jak się nazywa.
Ale nie pamiętam jak on się nazywał. No i później e, chciałem iść za ciosem i to był trzynasty, czekaj, co ja zrobiłem po debiutach. A, zrobiłem jeszcze Naka. Na czterech zawodników byłem drugi. Pojechałem sobie do Lęborka i tam poznałem właśnie Michała Karmowskiego pierwszy raz, znaczy poznałem, bo zobaczyłem pierwszy raz, nie? I tak on wchodził w koszulce wtedy w, w firmy swojej, której był wtedy.
No, no.
I tak patrzę, o kurde, ale osobistość, nie? I tak patrzysz, a ty jesteś takim szarakiem zwykłym, nie? Tak, który przyjechał na zawody.
Nie wiesz, czy podejść zrobić zdjęcie, czy można, czy nie można.
Nie, nawet nie podszedłem, nie podszedłem wtedy nawet. I to, i to był tak, tak mój drugi start, tam zająłem drugie miejsce, czyli wicemistrzem Polski jestem.
<laughs> W naku.
Na czterech, na znaku.
<laughs>
W jakiejś tam kategorii, ale nigdy, powiem szczerze, że nigdy nie wpisywałem nigdzie w biogram żaden, że, że zdobyłem ten tytuł, bo, no, bo to dla mnie nie było jakieś tam jakieś wielkie osiągnięcie, żeby było się czym chwalić, nie? Później te, te osiągnięcia dopiero przyszły, bo praktycznie były trzy mistrzostwa Polski z rzędu, no to piętnasty, w piętnastym dwa, w czternastym miałem, miałem trzecie miejsce na, na Mistrzostwach Polski i dobry skład był na Mistrzostwach Polski, był Zagór, Zagór w top trzy, ja i Bałas, nie?
No. I w szesnastym startowałem. No.
Także, nie, to w piętnastym ja wygrałem, Bałas chyba był drugi, Zagór trzeci. No to...
Ale to widzisz, to też zaczynałeś, kurna, z jakąś osobistością gdzieś tam zawody, nie? Ja na pierwsze zawody pojechałem sobie do Słupska, no z Gdańska blisko, a kurna w kategorii przede mną Skryplonek i, i Schmidt.
No tak, tak. A.
<laughs> I wiesz, ja kurna, ta, ja taki, wiesz, kurna świeżak, do dwóch koni, dwóch wyjadaczy, mówię, kurna, ale tam było na chyba osiem w kategorii, byłem trzeci, nie?
Skryplonek też po sąsiedzku przyjechał.
I od razu,
Ale ja, ja ten, jako junior w seniora startowałem w czter, nie, w szesnastym roku. E, to do dziewięćdziesiątki wychodził Tasiemski i przede mną był, tak, Potocki.
Na Mistrzostwach Polski? No to ja też byłem.
W szesnastym byłeś, ale ty byłeś osiem pięć, do osiem pięć.
W szesnastym. Nie, w szesnastym byłem do dziewięćdziesięciu.
No to sorry, do dziewięć pięć ja wychodziłem, bo był Taśma, Potocki
Aha. Tak, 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 to do
tak, tak,
e, i ja byłem
dziewięćdziesiątki, no.
tak.
trzeci wtedy, no.
No. I Taśma wtedy wygrał kategorię i on overalla wygrał.
I ale... Tak, tak.
A ja byłem drugi w overallu. No.
To też nie jest, nie, nie jest byle kim w sumie.
Ale słuchajcie, to ja pamiętam, pamiętam e, historię, kurna, jak właśnie z Krzysiem e, startowaliśmy w tym Słupsku i zaraz pojechaliśmy, bo był Diamond e, na targach, na tym Expo. Diamond Cup organizowany.
Yy, no.
No i tam ten Litwin taki przyjechał, on tam chyba wtedy wygrał, Skryplonek był drugi, ja byłem trzeci, nie? Ja to tam, wiecie, euforia szczęścia, jako wiecie, kurwa, nowicjusz, że trzeci, coś tamtego. Pamiętam, z Krzyśkiem schodzimy ze sceny i generalnie mnie to tak urzekło, nie? Ja taki świeża, kurna, a Krzysiek, dobra, chodź teraz, kurwa. I kanapki wyjął z pasztetem i, <laughs> i się podzielił ze mną kanapkami.
Podzielił się swoimi kanapkami?
Tak, do tej pory pamiętam to, kurwa.
Krzysiek?
No. Mówi, ja po zawodach zawsze jem kanapki z pasztetem. <laughs>
Dobra, to co? Po tych kanapkach z pasztetem następna seria.
No też bym sobie zjadł teraz, kurde, to idziemy, może jakąś kasę zrobimy, co?
Tak, lecimy.
To weźmiemy, akurat powiemy o podejściu do jedzenia może już po, po, po wiosce.
Tak.
Po wiosce.
O.
<laughs>
To teraz jeszcze, chłopaki, jak wyglądała wasza dieta na początku? Ja, y, dobra, zapytałem was, ale powiem wam, jak to wyglądało u mnie, dobra?
No, dobra.
Ja przez pierwsze takie dobre dwa lata to żywiłem się na zupie y, po treningu i normalnym takim drugim daniu, który był ten, bo, y,
Bo mama tak robiła.
To
bo mama tak robiła
No tak,
mama tak robi, no,
zwyczajnie.
no.
Dopiero później udało mi się y, rodziców gdzieś tam trochę przekabacić na, na swoją stronę, żeby chociaż y, dziesięć kilo kurczaka w miesiącu y, od znajomego, <laughs> którego mogłem
no, no.
Nie, to każdy w, tam, w tamtych czasach, jak widzę, to tak samo zaczyna, bo to jedzenie to była...
odkupić. Znaczy, ale na forach, bo ty siedziałeś, to, to ja też tam e, zaczynałem, e, e, początki miałem na, na kilku, to byli już tacy, okej, rodzice mieli e, trochę więcej pieniędzy, którym e, chłopaki, tak, chłopakom
Już dietę trzymali, tak?
Ale
No tak, tak, tak,
sponsorowali
to widzisz, to
no.
rodzice dietę, no nie?
kompletnie, kompletnie inny status, wiesz. E, tak, dokładnie, bo ty zacząłeś mając dwadzieścia lat, jeszcze nie pracowałeś.
E, materialny, finansowy. Znaczy ja zacząłem startować, zacząłem trenować mając cztery szesnaście.
No mówię, ale nie, nie, ale, ale zacząłeś, wiesz, a, aha, mówimy dieta do startów, czy dieta na początku?
No ogólnie, ogólnie na początku.
Od, od początku.
Od początku, jak zaczynałeś, ten. Nie, no to ja też, to ja najlepsze co było, to potrafiłem, nie, a ja nie, widzisz, a ja gdzieś tam poczytałem na forach, że białko jest ważne, no to zabierałem litr mleka do szkoły, <laughs> litr mleka wypijałem po treningu, no i jeszcze wieczorem jak siedziałem przy komputerze, potrafiłem trzy litry mleka wypić w ciągu jednego dnia.
Bigos, gołąbki, mama zrobiła. No tak, tak, no. No to ty przynajmniej mleko piłeś.
Trzy, to masz tak, y, trzy litry mleka, trzy tysiące mililitrów razy y, trzy, tak, trzy gramy
Cukru trochę.
Dobra, tam cicho.
cukru i tłuszczu.
Ty, ale wtedy to byłem taki.
No to, ale słuchaj, co my robiliśmy? My z kumplem znaleźliśmy e, paszę dla świń w workach dwudziestokilowych i tam było szesnaście gramów białka było w stu gramach, nie?
Jak miałem... No, to były takie. No, no.
No to pamiętam, jak dziś my to robiliśmy tak, że braliśmy kufel duży, sypaliśmy prawie pod korek kufel, zagęszczony,
Tak, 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 ale, ale to było...
<laughs> Jaki to miało smak?
wypijałeś po dwóch...
No beton, no.
Kurwa, jaki smak, no, no betonowy taki, ale jak
<laughs>
Beton.
wypijałeś tego syfy, tego, o tak o. Po dwóch, po dwóch tygodniach już zaczynało się, nie?
No, ale to syfy, kurwa, właśnie nie, wiesz, od żarcia, a nie, wiesz.
Pasza dla świń i ziomek mówi, Krzysiek mówi, Maniek, biorę kolejną tą turę. Mówię, weź, mówię, ja już więcej nic się nie, nie wsadzę, nie ma szans, ty.
Ale to ty, ale to jak pierwsze, słuchaj, ty, wiecie,
On kupuje worek, bierze go niesie, to jest świnia narysowana na tym, <laughs> no my to żremy, paszę, rozumiesz?
a propos, a propos, wiesz, na takim początku, jak zaczynaliśmy, bo to też było kupę lat temu, to wiesz, odżywek nie było. Pierwsze ostrowity, czy białko.
Nie no, już były wtedy, jak ja ten, to, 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 to były.
To ty, ty,
No, no.
Łowickie, łowickie jakieś.
ja to mówię, wiesz, e, no zaczynałem siedemnaście lat temu, tak?
Łowickie.
No to który to był?
No. No to dalej.
To ja wcześniej
To ja, ja,
Co?
zaczynałem jeszcze.
ja wcześniej zaczynałem. <laughs>
Czemu?
No ja w dwa tysiące pierwszym zaczynałem.
Nie, no to tak, no ale ty zaczynałeś w którym? dziesięć lat temu?
szesnaście.
No to ja siedemnaście, no to podobnie.
No.
No. To ja miałem białka ze Strowitu, no to przecież beton był. To się nawet nie, nie roz, rozpuszczało.
No ale to nie o to chodziło, to miało być białko i tyle, zjedzone, zjedzone, nie?
No, tak, tak. Tak, jeszcze wiecie, pracowałem, a to wiecie, pamiętam właśnie,
Ale Fitness Authority już było wtedy, ja pamiętam.
zaczynało ściągać, tak,
Bo detonator był z Fitness Authority i był dru- i drugi
Nie, ja pamiętam Radka,
o nie, nie, ja to
suplement.
Animala nagrywki, Radek Animal, kurde, jak nagrywki robił wtedy.
wiesz, pracowałem, pracowałem w sklepie, od dziewiętnastego roku życia, pracowałem w sklepie i na siłowni jako tam instruktor. E, to ten, to ja normalnie zamawiałem e, z Fitness Authority, wiesz, wszystkie suplementy. Była pierwsza z hurtownia, z którą pracowaliśmy, ja to byłem tak podjarany, jak pierwsze Animale, Uniwersala ściągałem, Gaspari, kurna, to, to to było coś, nie?
Puszki te metalowe. W pie- pierwszymi tymi takim stakiem przetreningowym i potreningowym z F A był detonator i...
Tak, bo to było
A to
I jeszcze...
zrobione,
dwa były takie, i się
Tak, i druga...
tak, tak, tak.
mieszało je, tak? Kurde, szok?
Yy, tam jest na tym.
Ten szok?
Nie, detonator jest
Nie.
Nie.
tam? Co tam jest napisane?
Były dwa, dwie się mieszało odżywki, przed i po treningu się brało.
No.
Tak, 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 detonator, tak jak mówisz. To był potreningowy detonator, a przed treningiem nie był napalm?
Napalm. Napalm.
Napalm był, tak.
Ale coś jeszcze było, były dwie takie odżywki, że się brało.
I to było, i to było,
Jedna miała szarą etykietę, a druga miała czarną etykietę.
no to właśnie to.
To to? To było to?
Tak.
Detonator i napalm, tak?
Detonator, tak.
A już nie pamiętam, kurde. Ja też pamiętam, że trzeba było dwa kupić.
Tak, tak, tak. I to pamiętam było na wzór zrobione do tego, co było z Gaspariego. Super Pump dwieście pięćdziesiąt i Saison po treningu.
I Saison. No.
No, no.
Mm.
Takie to były czasy kiedyś.
To były czasy, no.
Człowiek każdą złotówkę zbierał gdzieś tam na, na suple.
Ja to miałem właśnie dobrze, bo ja pracowałem, wiecie, w sklepie, w sklepie z suplami, tak gratisy przychodziły, to, to jakoś saszetkę złapałem, coś tam.
Ja, mi siostra ze Stanów pojechała, miała, nie wiem, z, z dwanaście lat pojechała do Stanów, dostała ode mnie od razu rozkaz, masz mi przywieźć to i to.
No.
Yy, tam jakoś, jakąś tam taką znaną wtedy przetreningówkę bardzo, naprawdę nieliczni mogli to yy, gdzieś tam znaleźć. Moja siostra mi przywiozła, no to stary, to ja tam nie jadłem pełnej miarki tego. To nie wiem, jeszcze to by się skończyło.
No.
To by się za szybko skończyło, to trzeba było połówkę, ja i tak było dobre.
No, to takie czasy były, nie?
Kiedyś też pamiętam koleżka, to zaczynało się tak, że kupowaliśmy H M B na pół i w Polsce na przykład była trzy tabletki, a kumpel mówi, nie, bo to za szybko się skończy, to po jednej będę brał, nie? I po jednej tabletce jedliśmy H M B.
No.
<laughs>
A teraz tak, wsadzasz miarkę, no nie?
No. Ojej.
Przesypujesz, ile wejdzie, tyle wejdzie i, i patrzysz, czy za mało nie jest, nie?
<laughs> To jeszcze trzeba dołożyć, no.
To sypiesz nawet więcej. <laughs>
I rozsypane dookoła jeszcze.
A, a wtedy to zlizywałeś z blatu, kurwa.
Ewolucja. Ewolucja.
No.
Czasy się zmieniły, panowie, no tak jest.
Dokładnie.
Kolejna seria.
Tak, lecimy dalej. Następne ćwiczenie.
Mam nadzieję, że nasze historie będą dla Was też jakąś wskazówką na przyszłość, żeby nie popełniać jakichś błędów, a teraz mamy takie czasy, że możemy skorzystać z opieki trenerskiej.
Dokładnie, lepiej uczyć się, lepiej uczcie się na naszych błędach, a nie na swoich. <laughs>
Tak, lepiej nie powielać błędów takich, nie pić mlekopanu, nie pić, nie, nie pić y, y, paszy dla świń, bo to też wo, lepiej, lepiej białko Fitness Authority sobie kupić, bezpiecznie będzie na pewno.
Tak. Trzech litrów, trzech litrów mleka dziennie. Dokładnie.
Izolat bądź koncentrat?
Tak, tak. I więcej niż, więcej niż szesnaście gram białka na, na pewno mamy. mamy.
Na pewno, tak. Dlatego y, też jest, jeżeli macie jakieś swoje y, ciekawe historie y, z początków y, waszej kariery tutaj związanej y, z siłownią, to y, zapraszamy do podzielenia się w komentarzach i y, mamy nadzieję, że spodobał wam się odcinek.
Wrzucajcie śmiało.
Zostawiajcie y, oczywiście lajki, y, subskrybujcie i czekajcie na kolejne materiały. No i czekamy również z waszej strony na propozycje odnośnie kolejnych wideoblogów. Jeżeli będą jakieś ciekawe, to z pewnością nagramy dla was coś tutaj z chłopakami nowego.
I na pewno pojawimy się już niebawem ponownie.
Dokładnie. Będzie nas dużo. Pozdro.
Trzymajcie się, siema.